Mam, trzeba przed moimi y, zawodnikami skupić się, gdzie jest ta maszyna, skąd to wychodzi, nie? Co ludzie sobie z tego nie zdają sprawy, nie? Bo ktoś tam a, gada, bo to, bo tamto, a później przychodzi do, co, do, co do czego, to tam to ci umyka, nie?
Musi być sytuacja taka, że każdy zawodnik, który strzela, musi patrzeć, co ma strzelać w następnej kolejce i być, przygoto- i być przygotowanym, przygotować się do
To jest najważniejsza rzecz.
To nie jest tak, jak, jak my przyjedziemy tutaj na, na ten trening strzelecki i tutaj siedzą na ławkach, się śmieją, no teraz
tego strzału.
Tak.
spudłuje czy trafi.
No to, to wiesz, to temu nie sprzyja, wiesz, w żaden sposób, nie?
To jest jeden gwar tylko i...
Ale ja myślę, że jak się zbierze tu grupa takich chętnych, młodych myśliwych, które albo tam, jak teraz stażyści, to można zrobić tą ekipę, która będzie już tak, ten, ten narybek będzie, wiesz, bo ja myślę, że to zaowocuje kiedyś, bo te wszystkie trudy, które były założone tu, żeby ta strzelnica funkcjonowała, to żal to zaraz zakopać, wiesz, wszystko.
Tak. Oczywiście.
Ja, ja już byłem tak zdenerwowany ostatnio, że chciałem to wszystko zamknąć, nie? Młody, nagrywam się z mistrzem Polski, zobacz to. To się musisz ten, mówimy o twojej dupie, nie?
No mamy, u nas, u nas też jest, jest dwóch takich młodych, Marysia chłopak.
No.
On teraz pierwszy rok poluje i taki Mateusz Jędrzejewski, no wszystko się rozgrywa o tym.
Nagraj,
Tak,
Powiem tak, zawsze
nagrywa, nagrywa.
Mar Mariusz, Mariusz dzisiaj dzwoni do Rafała, że też pojedzie z nami, nie? Ale za jakiś czas es em es-a przysłał, że nie może poszukać amunicji. No to jak ma szukać amunicji gdzieś po...
Ale słuchaj, ja z Mariuszem porozmawiam, bo Marysiem porozmawiam, bo ja teraz miałem ostatnio problem z, z sędziami na zawodach. Ty też możesz do tego się dołączyć. Masz blisko, zostawisz tu telefon do Kazia i będziecie sędziować mnie na zawodach na początku. Nauczycie się, wyłączyło się?
Nie, nagrywam.
Nauczycie się sędziować na zawodach i wtedy będziecie, cześć. I wtedy będziecie, rozumiesz, mieć możliwość, rozumiesz, e, zaraz, e, ten, no.
Dzień dobry.
Spokojnie.
E, I wtedy będziecie mieć więcej pojęcia, zapoznacie się z prawidłami tego strzelania, e, no i pomoc będzie też, a jak posędziujecie, to zarobicie nawet pieniądze jakieś też na amunicję, nie? Bo może być taka sytuacja, że jak chcecie, to ja mogę wam, rozumiesz, pieniędzmi nie płacić, a będziecie mieć, powiedzmy, za sędziowania na zawodach dostaniecie tam sto rzutków do strzelenia. No to już nie płacisz sto złotych, a dostajesz to sto rzutków, nie? Czy sto, dostaniesz sto pięćdziesiąt na przykład. Nagle.
Kwestia, kwestia finansowa zawsze miała znaczenie, bo powiem tak, jak ja się zaczynałem w to bawić, no to, to co, po zawodach co robiłem? Wszyscy się rozjechali, a ja sobie przyjeżdżałem, bra, brałem reklamówkę i zbierałem rzutki, nie?
Zbierał rzutki i strzelał.
Chodziłem po krzakach i co sobie nazbierałem, to mogłem jechać we wtorek i w środę i prosić pana Antoniego, u mnie, kierownika obiektu, żeby otworzył strzelnicę.
Nagraj mnie spało.
On mówi, zawsze mnie zaskakiwał, ty mówi, dobrze, ale nie ma rzutek. Ale ja mówię, panie Antonie, ja mam, bo, bo sobie pozbierałem, nie?
Wielokrotnie mistrz Polski.
I zawsze już tam sobie te sto razy, sto razy mogłem furtnąć, nie? To nigdy z tym tematem nie było łatwo, yy, mówię, no, kwestia finansowa zawsze była jakimś tam, no, yy, no, barierową sprawą, ale no mówię, no to nie...
Ale to oś, oś... Ale... Paweł Zaloga pierwszy raz na strzelnicy. Strzelnica już od dwóch lat, jedenaście zawodów, zaszczyt wielki dzisiaj, święto lasu.
Bardzo mi miło.
Narodowe święto, skoro to <laughs> Mam nadzieję, że nie ostatni raz tu kolega przyjeżdża.
Oj, na pewno nie, na pewno nie.
Spodobała się strzelnica czy nie? Powiedz.
Bardzo mi się podobała, bardzo jest y, trudna, technicznie jest y, przygotowana. Jak tutaj jak zobaczyłem maszyny, którymi tutaj dysponujesz, to zapleczem całym to jestem pod wrażeniem.
dwadzieścia pięć maszyn w tej chwili.
Nie?
E, maszyny rozmaite, nie są jednakowe, są batiu, są maszyny, za, mam trzy rabidy, mam wertykale oryginalnego, to jest oryginalny, bardzo dobry wertykal, on jest drogi, dwa tysiące euro kosztuje taka maszyna, więcej nawet. Mamy roz, kolory różnych rzutek, to znaczy też roz, rozmaica to strzelania nasze, nie, nie jest to jedno, jednokolorowe rzutki, a różnego rodzaju kolory też pomagają nam w łowiectwie, to później pomaga, prawda? I taki trening daje właśnie takim młodym adeptom, myśliwym później przygotowania do łowiectwa, nie?
No ale to jest sympatyczne, że no jest młody człowiek, który zaczyna się w to bawić i sobie, i sobie tutaj dobrze radzi, nie? I to jest...
Nie, za, nie zaucza to na pamięć, nie zaucza to, że na skidzie musi dwadzieścia centymetrów, jak z kartku chodzili, ja patrzyłem tam, że tu musi na skidzie trzydzieści dwadzieścia dać wyprzedzenia, to jest, to jest głupota, bo w łowisku nie ma tego, w naturze nie ma, natura jest tak rozmaita, tak piękna, że my musimy umieć strzelać każdej rzutek, podchodzić do tego, to może się założyć z czasem automatycznie, już będzie to wyprzedzenia, to, to daje, i daje ten trening właśnie nam, żeby mo- mogliśmy się sobie zakodować, założyć takie umiejętności, nie?
Tak.
Bo te umiejętności od razu nie przyjdą. Oni nie przyjdą od trapa, że my się nauczymy rzutek strzelać tylko odchodzący, który ma płaski tor. My musimy się nauczyć strzelać rzutki, które chodzą cały czas inaczej. I teraz zrobiliśmy trening na Compact Sportingu, tak? Teraz będziemy robić następny trening na Sportingu, ten inna konkurencja, gdzie strzela się po kolei, będziemy strzelać po kolei po pięć rzutek. On Kaziu przyniósł, zaraz rozpisku zrobimy. I uważam, że takie treningi muszą być. Dlatego ta strzelnica istnieje, żeby można było tu przyjechać, potrenować, spotkać się. Młody myśliwy może postrzelać przy mistrzach takich, no, jak Paweł.
Wódkę wypić?
To się nagrywa tu, Kaziu, ty tak nie gadaj.
Dobrze.
<laughs> Wódki wypić później. I ja uważam, że taka strzelnica, ona będzie, będzie istniała, będzie przynosiła wielką korzyść nie tylko dla sportu tego naszego, bo można nazwać ten Compact Sporting to sportem już, bo a jest łowiectwo, nie? I dla łowiectwa bardzo dużo przynosi. Ja uważam, że musi być integracja właśnie takiego rodzaju strzelania z wielobojem myśliwskim, bo niestety teraz w Polsce jest taka tendencja, że idzie to, każdy idzie swoim kierunkiem. Sześciobój rozwija się swoim kierunkiem, parkour bardzo raczkuje, rozwija się swoim kierunkiem, a to trzeba połączyć. I moje, moje, moje marzenia połączyć te rodzaje strzelań, żeby myśliwi strzelali, nie tylko sześciobój strzelali, parkour strzelali, kombinację myśliwską, różne rodzaje strzelali tego strzelectwa, nie uprawiali, nie tylko jedno. I ja myślę, że może z czasem P Z L zrozumie to i wspólnymi siłami zrobimy taką, taką, takie wspólne rozumienie strzelania, żeby było i Compact Sporting, i Sporting, i żeby nie zabraniali tego strzelania w P Z L, bo niestety jest taka sytuacja teraz w Polsce, że na niektórych okręgach w ogóle boją się nawet powiedzieć słowo parkour. Nie?
To jest przykre, nie? Także my to uważamy, że, że Paweł strzelał też i zaczynał strzelać jeszcze w tym, kiedy P Z L wysyłało na te zawody europejskie, to było z dziesięć lat temu, prawda, czy kiedy?
Więcej, dziewięć, pierwszy jest dziewięćdziesiąty ósmy rok.
No. Oni strzelali wtedy europejskie strzelania, bo to było takie strzelania myśliwskie, gdzie przyjeżdżała ekipa, sześć osób była drużyna, e, strzelali tę, tą kombinację myśliwską. Teraz ta kombinacja myśliwska odeszła do Fitasco. Jak ona odeszła do Fitasco, to P Z L przestał się tym interesować w ogóle. To jest dziwne, nie? A to strzelanie naprawdę piękne, bo tam jest strzelania z pojedynczego pastorala, tam jest strzelania z wolnej ręki na sto metrów. To, co powtarzamy, to, co robimy w łowisku. Może dziwne jest strzelania do lisa leżącego, ale to Finowie wymyślili, bo Finowie strzelają z pozycji leżącej, mają takie możliwości tam.
Tak.
Natomiast jest COMPAK SPORTING, trochę zmniejszony, jest trap, który powtarza nam te warunki łowisku. I ta kombinacja miała, miałaby żyć w nas w Polsce, ale ona, ona się po prostu nie przewiązała. Jest bardzo podobna do sześcioboju, prawda? Także uważam, że tędy droga jest. No.